Cześć! Przez ostatnie pół roku przerabiałem T5 na kampera. Wszystkie etapy budowy nagrałem w formie poradników, które znajdziecie na kanale. W końcu skończyłem i czas pokazać całość. Baza mojego kampera to Volkswagen T5 Caravela z 2008 roku, za którego zapłaciłem 22 500 zł. Na wyposażeniu ma klimatyzację, webasto oraz hak, a pod maską pracuje silnik 1.9 TDI 102 konie mechaniczne. A w środku prezentuje się tak. Skończyłem już jakiś czas temu, ale myślałem, że uda mi się pojechać za granicę na dłużej, fajnie przetestować i nagrać dla Was. No ale przez kilka najbliższych miesięcy niestety nie jestem w stanie tego zrobić, więc po prostu nagram tak, jak van stoi. Zacznijmy od kuchni. Mamy rozkładany zlew, który rozkłada się bardzo prosto. W samochodzie jest ciśnieniowa instalacja hydrauliczna, po prostu pompka załącza się sama, kiedy ciśnienie schodzi i wyłącza się również sama. Jest ona trochę głośna, jak słychać. Mamy w zlewie mieszarkę na zimną i ciepłą wodę. Ciepłą wodę mam grzaną z webasta, jak i z silnika. I grzanie wody, jak i całą instalację hydrauliczną możecie zobaczyć na moim kanale, w jaki sposób jest zrobiona. Idąc dalej, mamy spory blat oraz trzy szuflady na klik. W pierwszej szufladzie mamy kuchenkę dwupalnikową. Jak widać, możemy sobie gotować nadal mając dostęp do blatu. W drugiej szufladzie mamy sztućce, a w trzeciej szufladzie mamy 40-litrową lodówkę. Pod zlewem nie ma kosza niestety, pewnie będzie. Mamy dwa baniaki na czystą, jak i na brudną wodę po 20 litrów oraz całą hydraulikę i dodatkowo tutaj będę miał jakiś koszyczek na garnki. Nad zlewem znajduje się panel. Pierwszym guzikiem włączamy przetwornicę, to znaczy jak jest wyłączone, to nie mamy 230 w tym gniazdku oraz w tylnym, który potem pokażę. Następnym guzikiem włączamy pompkę wody. No mimo że ona jest ciśnieniowa, to i tak stwierdziłem, że chcę manualnie móc ją wyłączać w momencie, nie wiem, jak jakaś rura strzeli czy coś. Więc dopóki to nie jest włączone, nawet nie ma możliwości, że jak zejdzie ciśnienie, to ona się włączy. Tutaj nic nie mam. Tym guzikiem włączam tylną lampkę oryginalną z Volkswagena.
A tym włączam taką główną. Następnie mamy ładowarkę USB, woltomierz i zapalniczkę, ale to ją pewnie wymienię na drugą ładowarkę albo na coś innego. Cała instalacja elektryczna jest pod fotelem kierowcy. Wszystko znajdziecie na moim kanale, jak jest wykonana, oraz dodatkowo na dachu są dwa panele fotowoltaiczne 165 W. Również film osobny na moim kanale. Na dachu znajduje się okno. Niestety nie mam filmu z jego montażu, ponieważ dopiero po zamontowaniu go zdecydowałem się nagrywać na YouTube'a. Jest to okno Dometic Mini Heki. Oczywiście jest ono otwierane. Dodatkowo ma jakieś takie bajery w stylu moskitiera, albo całkowicie możemy zasłonić. Jest ono całkiem ok, ale powyżej 110 na godzinę, jak się jedzie, trochę zaczyna wiać, więc pewnie jak zacznie mi to przeszkadzać, będę musiał zamontować jakąś owiewkę. I jak widzicie, mam tutaj dodatkowo stół, który na razie jest tak po prostu tam włożony. Będę musiał prawdopodobnie w tym miejscu zamontować jakieś zabezpieczenie. Niby da się z nim jeździć, bo już sporo z nim, tym samochodem, z tym stołem jeździłem, ale no przy jakichś większych zakrętach coś tam się trzepie, więc dla komfortu po prostu w jakiś sposób go zabezpieczę. Stół ma dwie funkcje, jadalnianą, którą prezentuję teraz. Z lewej strony stół ma dwa haczyki, które zakładam na rurkę, przez co stół możemy przesuwać i odsuwać, a z drugiej strony mamy rozkładaną nogę. A drugą funkcją stołu jest biurko do pracy. Dzięki temu, że mam obrotnicę, możemy się obrócić, przysunąć stół, dopasować fotel i mam super miejsce do pracy. A stół dlatego jest tak duży, bo wchodzi na niego laptop z myszką oraz dodatkowy monitor. Pod fotelem pasażera znajduje się chińskie webasto o mocy 2 kW. Dodatkowo zrobiłem taką blendę, to jest wywietrznik, po prostu w którą stronę ma wiać ciepłe powietrze. Na słupku znajduje się panel do sterowania i jak jest zamontowane, również zobaczycie na moim kanale. Mamy łóżko składane w ławkę o szerokości 112 cm i długości 185 cm. Materac jest 10 cm grubości. Mamy gigantyczną szufladę, którą aktualnie w sumie przedzieliłbym raczej na dwa, że po prostu jest mniejsza szuflada otwierana z tej strony, a druga z zewnątrz. No i co? Tutaj mamy mechanizm odblokowujący rozsuwanie łóżka, którego no nie jestem w stanie pokazać. A szuflada nie jest w żaden sposób zabezpieczona, ponieważ ona jest na bardzo mocnych prowadnicach. No i już trochę pojeździłem tym samochodem i no to się po prostu nie ma prawa samo otworzyć. Filmik z całej konstrukcji, jak je wykonać, jest również na moim kanale.
Mamy dwie naprawdę bardzo pojemne szafki. Dlatego są one na roletach, ponieważ w momencie, kiedy łóżko jest złożone, nie miałbym w ogóle dostępu do tej szafki. A teraz do górnej półki mam całkowity, a do dolnej trzeba się trochę napracować. Ale jest to moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie. Wszystkie szafki, czyli te oraz kuchenne, jak zrobiłem, również zobaczycie na moim kanale. Ściany, jak i sufit składają się z trzech warstw. Mata kauczukowa Alufox, a wierzchnią warstwą jest filc. Podłoga składa się z czterech warstw. XPS, mata kauczukowa, 9 mm sklejka wodoodporna, a wierzchnią warstwą jest wykładzina PCV. Jak widać, podłoga nie jest w ogóle podniesiona ponad normę, ponieważ wszystko jest ładnie spasowane w oryginalne progi. Podłogę, jak i ściany możecie zobaczyć na moim kanale, w jaki sposób jest wykonana. Z tyłu samochód prezentuje się w taki sposób. Mamy ławeczkę, na której możemy sobie przysiąść, jakieś dwie kieszenie z haczykiem, słuchawkę prysznicową, gniazdko oraz kolejny schowek, który jest całkiem długi, ale nie za szeroki, a w nim mamy wąż do prysznica, w którym również jest ciepła woda. Prysznica niestety nie mam na kanale, więc pokażę teraz, w jaki sposób jest on zrobiony. Mamy słuchawkę, którą montuje się tutaj. Idąc dalej, mamy kabinę prysznicową, która jest zamontowana na takich klipsach z plecaka. Tu, rozwinięta. No i co? I zaczynamy otwieranie. Haczyk do haczyka. O, robię to jedną ręką, więc trochę jestem nieporadny. Haczyk do haczyka i haczyk do haczyka. Tutaj mamy rzepy. No dobra, chyba jedną ręką mi się nie uda tego zrobić. O, w miarę się udało. No i co? I na dole mamy włożony drut, który nam dociąża. Trochę wieje i jak widać wszystko jest fajnie zrobione. I teraz tak.
Tutaj, jak wcześniej pokazywałem, mamy wąż. Podpinamy do tego szybko złączkę i nam się wszystko fajnie leje. I teraz tak, pompka jest 3,8 litra i ona jest trochę za duża i szybko tej wody ubywa, więc będę musiał tutaj zamontować kranik. A z zewnątrz wygląda to tak. To by było na tyle. Jak wcześniej wspominałem, zajęło mi to około 6 miesięcy, z czego miałem miesięczną przerwę na wakacje, ale bardzo dużo mi pomagał tata, więc można liczyć, że praktycznie robiły to dwie osoby. No ale głównie przerabiałem to po pracy, czasem jeden dzień w weekend, więc no trochę czasu zeszło, ale wydaje mi się, że warto było. Za całość wyszło mnie około 11 tysięcy złotych. Dzięki, że byliście i wszystkiego dobrego.